Dziś zupełnie nowa Mazda sześć. Zapraszamy. Zastosowana po raz pierwszy w premierowym modelu C X pięć technologia Mazdy Skyactiv okazała się pełnym sukcesem rynkowym. Teraz po C X pięć na rynku debiutuje wykonana w tej samej technologii zupełnie nowa Mazda sześć. Mazda stworzyła ten samochód, by spełnić wymagania nowego pokolenia kierowców, oczekującego jeszcze lepszych właściwości jezdnych. Nowa Mazda sześć to wspaniale zaprojektowany, bezpieczny i wydajny samochód, łączący płynną, wygodną jazdę z bezpiecznym zachowaniem na drodze i wyznaczający nowy standard w segmencie C D.
Do dyspozycji na najnowszą specyfikację Mazda przygotowała dwa różnego rodzaju nadwozia nowej Mazdy sześć. Mamy tutaj dostępne samochody w nadwoziach sedan, czyli tradycyjnym ro- rozwiązaniem, i samochody w nadwoziu typu Sport Kombi. Co ciekawe, samochód w nadwoziu Sport Kombi ma zupełnie inną płytę podłogową niż samochód w nadwoziu sedan. Auto w nadwoziu sedan jest dłuższe zewnętrznie aż o sześć i pół centymetra, a rozstaw osi w sedanie jest dłuższy wobec kombi aż o osiem centymetrów. To powoduje, że jeżeli którykolwiek z klientów szuka auta bardziej luksusowego, bardziej samochodu, który będzie oferował zdecydowanie większą ilość miejsca wewnątrz, szczególnie na tylnych fotelach, lepszym rozwiązaniem pewnie będzie rodzaj nadwozia sedan. Kombi z kolei, mimo swojej minimalnie mniejszej długości, oferuje większy bagażnik.
Najnowszy model Mazdy to wcielenie motywu stylizacji Kodo, dusza ruchu oraz wszystkich technologii Skyactiv. Zapewnia pełnię poczucia jedności kierowcy i samochodu. Mocno zaznaczone błotniki i wyglądająca na mniejszą niż jest w rzeczywistości kabina podkreślają duże dziewiętnastocalowe aluminiowe koła i składają się na mocną sportową postawę samochodu. Linie samochodu zmieniają się, tu oznaka szybkości, tam nieco spokojniejsza kreska, w zależności od kąta padania światła. Mazda sześć to gra cieni i świateł, samochód, który nigdy się nie nudzi. Cały kokpit nowej Mazdy sześć zaplanowano w taki sposób, aby łatwo było rozpoznać konkretne wskaźniki i kontrolki. trzy i pół calowy wyświetlacz informacyjny w desce rozdzielczej, dostarczający informacji związanych bezpośrednio z jazdą, znajduje się między prędkościomierzem a obrotomierzem, a niemal sześciocalowy ekran dotykowy systemów informacyjnych i rozrywkowych umieszczony został wysoko w konsoli środkowej, dzięki czemu kierowca nie musi odrywać wzroku od drogi. Pokrętło H M I na konsoli środkowej obsługuje systemy nawigacyjne i rozrywkowe. Nowa Mazda sześć będzie wyposażona w system odzyskiwania energii podczas hamowania. I e-Loop to pierwszy na świecie system zastosowany w samochodzie osobowym, wykorzystujący kondensator do magazynowania energii odzyskanej w trakcie hamowania. Zgromadzona w nim energia służy do zasilania urządzeń elektrycznych auta i obniża tym samym zużycie paliwa. Tak jak w przypadku karoserii, również we wnętrzu przeprowadzono dwie wyraźne poziome linie, przywołujące poczucie prędkości. Jest ono tak uformowane, aby zapewnić bogatą grę kontrastów pomiędzy światłem a cieniem, co przyczynia się do jego wyrafinowania i sportowego charakteru. Przód auta bezspornie nawiązuje do całej firmowej rodziny, a indywidualne elementy Mazdy sześć harmonijnie łączą się z nim w całość. Osłona chłodnicy nawiązująca kształtem do skrzydeł, jeden z wyznaczników designu Kodo, rozciąga się na całej przestrzeni pomiędzy przednimi zmrużonymi lampami. W przypadku tej premiery nie można mówić o żadnym liftingu. Nowa szóstka to całkowicie nowa konstrukcja. Co ciekawe, obie wersje nadwoziowe, sedan i kombi, zostały zbudowane na dwóch różnych płytach podłogowych. A co zaskakujące, producent zdecydował się na ustalenie takiej samej ceny dla obu wersji nadwozia. Nowością w gamie Mazdy jest aktywny tempomat, utrzymujący bezpieczny dystans od poprzedzającego samochodu przy prędkościach do dwustu kilometrów na godzinę oraz inteligentne wspomaganie hamowania S B S, system monitorujący poprzedzające samochody w zakresie prędkości między piętnaście a sto czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, ostrzegający kierowcę o zbyt małym dystansie i automatycznie uruchamiający hamulce, gdy występuje ryzyko kolizji.
Technologia Skyactiv to technologia, do której produkcji nadwozia i podwozia Mazda wykorzystuje wysokowytrzymałościową stal, dzięki czemu nowe produkty Mazdy mogą być zdecydowanie lżejsze. Ich masa wobec konkurencji jest niższa o jakieś sto pięćdziesiąt do dwieście kilogramów, a sztywność konstrukcji, jak i również bezpieczeństwo pozostaje na zdecydowanie wyższym poziomie niż auta konkurencyjne.
w w w kropka motomaniacy kropka t v to Twoja telewizja internetowa.